Siema. Witam Was w tym schronie znowu przy drzwiach ochronno-hermetycznych. No już się przyjęło w ostatnich filmach, że zawsze nagrywam film od początku przy głównym wejściu od tych drzwi. Jakoś zawsze mam przyjemność wchodzić do schronów dosyć mocno zmodernizowanych albo wybudowanych całkowicie w końcu lat 80., tak jak ten. On został wybudowany jakoś tak chyba w 88 roku, przynajmniej z tego roku pochodzi wyposażenie, no to budowa mogła się zacząć rok czy dwa przed, a w późniejszym czasie go wpisano do ewidencji, bo tam na ewidencji widnieje data trochę późniejsza, no ale to się wiąże z tym, że po prostu budowa takiego budynku trwała dosyć długo. A w tym budynku na górze się mieściła centrala automatyczna, a właśnie montowanie urządzeń telekomunikacyjnych no chyba trwało im dosyć długo, dlatego właśnie taka późniejsza data powstania na ewidencji. No i ten schron właśnie był przeznaczony dla załogi centrali automatycznej, no bo ona sama właśnie się nie znajdowała w pomieszczeniach umocnionych, tylko na górze, więc mimo tego, iż ten schron chronił przed czynnikami rażenia BMR, czyli broni masowego rażenia, to centrala już zabezpieczona nie była, tylko załoga właśnie tej centrali, ale tutaj umieszczono zapasową centralę ręczną, którą zaraz pokażę. A tutaj w przedsionku mamy właśnie WKS, te drzwi, no bo przedsionek jest tutaj tylko jeden, więc tam już jest ta centrala zaraz obok. Tablica rozdzielcza, bo jest tutaj też, co ciekawe, zasilanie awaryjne na 24 V. No i tutaj mamy właśnie tą centralę, czy tam nazywaną łącznicę. Bo w zasadzie no, łącznica się to powinna nazywać, ale się tak zwyczajowo mówi centrala telefoniczna. No i pomieszczenia, gdzie ona się znajduje, też się nazywa centrala telefoniczna, ale tutaj jest w zasadzie umieszczono w komorze schronowej. To jest typu CB20/40, z tego co widzę, to jest z 77 roku, a produkcji Telkom Telmor, czyli wcześniejsze gdańskie zakłady teletechniczne T10. I ta firma w zasadzie istnieje do dzisiaj, tylko ma chyba już innego właściciela, z tego co wiem. Ta łącznica jest, jak widać, w dosyć dobrym stanie, chociaż jeden sznur jest urwany, no ale to tam jeszcze można przeboleć. Cała reszta osprzętu chyba jest, chociaż widzę, że nie ma też tych nauszników czy słuchawek po prostu. Ale ona była do niedawna pod napięciem i krosownica kablowa tutaj też jest, więc nią by może dało radę jeszcze nawet uruchomić. No, gdybym miał nią u siebie, no to na pewno bym się tym zajął, bo już niektóre łącznice i telefony udało mi się uruchomić. No tutaj mamy instrukcje przeciwpożarowe. No więc tutaj tych instrukcji do końca tam pokazywał nie będę, żeby po prostu nie zdradzać lokalizacji tego schronu, no bo tutaj jest dużo fajnych elementów, nie chcę, żeby tutaj się zaczęły jakieś wycieczki i potem, jak to zwykle w takich sprawach bywa, po prostu coś z tego schronu fajnego zniknęło i potem wylądowało w jakichś prywatnych magazynkach i różnych tego typu rzeczach. No jak ta łącznica działała, no to jak ktoś dzwonił po prostu, jak któryś z abonentów do Tutaj na tą łącznicę, no to się oświecała któraś z tych lampek. Ja mam na tej łącznicy, którą obsługiwałem i którą tam się zajmowałem, klapkowy system, więc lampki, no to nie wiem teraz, jak dokładnie z tymi lampkami działało. No ale przypuśćmy, że któraś lampka się oświecała, no i wtedy obsługujący łącznicę wkładał wtyczkę odezwową WO do gniazda danego abonamenta za pomocą tutaj tych słuchawek i po prostu czytam, no tego co miał do przeprowadzania rozmów, to było podpięte tutaj, no tego już obecnie nie ma, no to się porozumiewał z tym abonentem i potem za pomocą wtyczki wywoławczej, ona WP chyba z tego co pamiętam się nazywała, to po prostu wkładał nią w gniazdo abonamenta, z którym tamten abonament, który dzwonił, chciał się porozumieć, no i wtedy oni sobie przeprowadzali rozmowę. A żeby wywołać tego drugiego abonamenta, no to właśnie tymi przełącznikami się go wywoływało. Trzeba chyba na dół po prostu, jak się przełączyło ten przełącznik, który jest przyporządkowany do danej pary sznurów, to wtedy się wywołuje tamtego abonamenta i tutaj w łącznicach starszego typu zawsze był induktor, tutaj już go nie ma, no bo to jest nowszego typu, tutaj było zasilanie z sieci, z akumulatorów i takie rzeczy. A żeby po prostu przeprowadzić rozmowę z którymś abonamentów, no to się przechylało ten przełącznik do tej pozycji. No i tutaj jest jeszcze dużo innych przełączników, no ale to już nie będę omawiał. Tutaj jak widać jest cały osprzęt. Tutaj widać, że są właśnie te wszystkie wtyki do gniazd abonamentów. No wcześniej by było ich jeszcze więcej, no bo by były te jeszcze dla tych klapek, ale tutaj i tak są różne lampy i takie inne rzeczy, bardziej nowoczesne. No więc dosyć sporo tego jest. No i tutaj mamy komorę filtrowentylacyjną. Jest trochę ciasno, więc ciężko będzie wszystko tak objąć. Tutaj jest agregat filtrowentylacyjny typu RM300/68 z filtropochłaniaczami FP100 z 1988 roku, stąd właśnie mówiłem o tym 1988 roku. Tutaj przechodząc z drugiej strony, no to jak się pokręci korbą, no to widać, że to jeszcze jest działające pod względem elektrycznym. No też jest, ale dosyć mocno hałasuje, więc już nie będę uruchamiał. Tutaj są też wytyczne obsługi dla potrzeb konserwacji schronów i też tam instrukcja jeszcze taka obsługi agregatu filtrowentylacyjnego. A tutaj jest szafa z magazynem sprzętu OC. Właśnie zwykle w schronach pod centralami automatycznymi taki się znajdował. No tutaj mamy na przykład opaski TOPL, takie ze służby medyczno-sanitarnej z krzyżem, takie dosyć rzadkie. Tutaj maski przeciwgazowe, tam różne pochłaniacze i tam inne tego typu rzeczy. Na przykład mamy szkiełka. No dlatego właśnie też nie chcę lokalizacji podawać, żeby te rzeczy nie zniknęły. O, tutaj jest jeszcze taka naszywka ZOS.
Hełmy też. O, na górze widać, że hełmów jest więcej. Też są tutaj żarówki do latarek. Jedna latarka leżała tam właśnie na łącznicy. Tutaj dalej są różne pasy, jeszcze odzież wszelkiego typu. Tutaj są dalej szkiełka. Tutaj są też te zatyczki dla filtropochłaniaczy FP100N, bo jak one były po prostu, leżały sobie gdzieś w magazynie, no to zakręcano te otwory po to, żeby wilgoć się do nich nie dostawała. Jak zamontowano do agregatu filtrowentylacyjnego, no to je demontowano. Znaczy te osłonki, co pokazywałem. No tutaj są buty jeszcze, ale buty pewne się już nie nadają do użycia. O, buty pewne są w dosyć małym rozmiarze, przynajmniej takie doświadczenia mam z innymi tego typu elementami. Idąc dalej, jest wyjście awaryjne. Nie wiem, czy jest przedsionek nawet, ale te drzwi widać, że są takie trochę zardzewiałe. Pewnie ciężko je otworzyć, dlatego już chyba raczej ich otwierać nie będę. Tutaj jest za to wejście do komory rozprężania, ale zanim tam wejdę, to tutaj jest właśnie sterownia zasilaniem awaryjnym, ładowaniem akumulatorów i załączaniem zarówno zasilania awaryjnego dla łącznicy, jak i oświetlenia awaryjnego, które gdzieś się tutaj mieściło. O, tutaj jest na przykład ta lampa właśnie. To jest właśnie prostownik do akumulatorów, które się znajdują tutaj. Tylko właśnie, bo te kable idą, jak widać, tam do góry takim czerwonym czymś, takim czerwonym kablem. Aha, czyli one tutaj wychodzą po prostu i idą tu. Czyli to widzę, że jest chyba oryginalna instalacja, a ten prostownik z którego jest roku? Z 78, no czyli pewnie on był tutaj wyprodukowany wcześniej, zamontowany później. A, czyli w zasadzie ten kabel tutaj idzie do centrali, więc to on zapewnia też zasilanie właśnie tutaj. No, czyli taka typowa mała instalacja. Te akumulatory nawet nie są w najgorszym stanie, chociaż widać, że trochę przerdzewiałe, trochę tam jakieś grzyby czy coś takiego się pokryły. Nie wiem z którego roku, potem tam spróbuję zobaczyć na tych tabliczkach znamionowych, bo tak to nie widać. No i co ciekawe, właśnie one są umieszczone w komorze rozprężania. Tutaj jest czerpnia powietrza, widać, że tam trochę wentyluje. Tutaj jest druga czerpnia powietrza na elewacji, bo tam ta jest przez wyjście awaryjne. No, rozwiązanie takie dosyć wątpliwe, ze względu na to, gdyby po prostu ładować akumulatory w czasie, gdyby tutaj było konieczność użycia filtrowentylacji, no to one by do agregat filtrowentylacyjny by zasysał powietrze po prostu, które jest zabrudzone po prostu, czy skażone w zasadzie tymi gazami, które się mogą z akumulatorów wydobywać. Chyba że to są już jakieś nowocześniejsze akumulatory i one są no to bardziej odporne. No, ciężko powiedzieć generalnie, jak to dokładnie było. No i komora rozprężania jest jednoczęściowa, mimo tego, iż jest tutaj umieszczona taka wanna. Nie ma też tutaj natrysku, no bo nie ma filtra żwirowego i tak to wygląda.
No dziwne tutaj jest to rozwiązanie. Tutaj widać, że też jest jeszcze więcej tego kabla. No zapewne właśnie tutaj w miejscu, gdzie idzie ten czerwony, to wcześniej był chyba ten kabel, przynajmniej tak mi się wydaje. A to są chyba uszczelki z drzwi. Jak widać, tutaj też są właśnie takie na drzwiach. Ciekawe, skąd je wyciągnie swoją drogą. A to jeszcze zobaczę, jak tam wyglądają te drzwi. O, i tutaj jest ten filtr z tymi pierścieniami. Już nie pamiętam, jak się one nazywały. No dobrze, no to idę dalej. Tutaj jak widać się mieści magazyn, więc tutaj już też tam nie będę dokładnie tam pokazywał co i jak. A widać, że wszędzie są też te gniazdka 24 V na przykład. Więc są takie dwie komory schronowe. Tutaj jak widać jest rura nawiewowa. O, i tutaj jest ubikacja. Jak widać <laughs> woda tutaj jeszcze leci i ubikacja jest używana. No bo jest papier nawet. Jest podwójna. Jedna umywalka. No i tutaj jest już wyjście na zewnątrz. O, i tam jest te wyjście, te główne, które pokazywałem od tamtej strony. No więc jak widać dosyć ciekawie jest to rozwiązane, więc to wyjście to w zasadzie jest takie awaryjne, ale bez przedsionka. No wątpliwe tutaj są te wszystkie rozwiązania w tym schronie. I rzeczą zwracającą uwagę tutaj w tym miejscu jest też brak zbiorników na wodę, no bo tutaj idzie sobie ta instalacja i tutaj gdzieś idzie, no i w zasadzie to nie widać, żeby tutaj jakieś zbiorniki były, nie? Chyba że one miały po prostu być tu, bo widzę, że tutaj jest jakiś kran, jakieś rury tutaj gdzieś idą, więc kto wie, no może miały być, zostały zdemontowane, chociaż po zaczepach też nigdzie nie widać żadnych fragmentów, no a może po prostu jakieś błędy konstrukcyjne też tutaj występowały, ale to już nie jest pierwszy schron, gdzie nie ma zbiorników na wodę. Chociaż zwykle w schronach, w budynkach dla załogi centrali automatycznej zbiorników było dosyć sporo i takich porządnych, więc czemu tutaj ich nie zastosowali, no to ciężko mi jest to wyjaśnić. I trochę mnie to zdziwiło, w sumie to dopiero teraz to zauważyłem. No albo były one gdzieś indziej, no ale innej części schronu, no to tutaj chyba nie ma. Miejscu, w którym zaczynałem, to kończę ten film. A jeszcze na koniec dodam, że ta łącznica zostanie przeniesiona do Muzeum Techniki Militariów w Szczecinie w ramach tutaj współpracy z Stowarzyszeniem Cold War Bunkers, w którym też czynnie uczestniczę. Więc dobrze, że przynajmniej taki element tam trafi. No może się uda właścicielom czy tam opiekunom tego muzeum uruchomić łącznicę. No mi by się raczej na pewno udało. Więc jak się ten film podobał, no to zostawcie subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robicie, łapkę w górę i widzimy się następnym razem w kolejnych ciekawych obiektach. Na razie.